Cześć, mam na imię Łukasz, pracuję na budowie ponad szesnaście lat. Na co dzień zajmuję się wykonywaniem otworów w betonie zbrojeniowym. I napotykamy się na dwa problemy. Po pierwsze, to jest naprawdę twardy materiał, a po drugie, ze względu na swoją konstrukcję, napotykamy się często na pręty zbrojeniowe. Cóż, jak sami widzicie, nie wyglądam jak Superman, ani jakiś twardziel, dlatego wolę używać narzędzi i akcesoriów, które wykonają całą tą ciężką pracę za mnie. I tutaj do gry wchodzi wiertło udarowe osiem iks, które wykona całą tą brudną robotę za mnie. Wcześniej, podczas wiercenia otworów, zużywałem naprawdę dość sporą ilość wierteł, co wiąże się z kosztami. Teraz, posiadając to wiertło, oszczędzam czas i gotówkę. To jest w pełni węglikowa głowica wiertła. Jest to czteroostrzowa, zaawansowana konstrukcja wykonana z najtwardszego metalu, pasująca do wszystkich młotów S D S. Strefa spawania między głowicą a rowkiem jest tak dobra, że twardość zbrojeniowej ściany i napotkany pręt w ogóle nie mają znaczenia. Nie ma więc potrzeby zatrzymywania się, ponownego centrowania lub zmiany wiertła na rebar carter. Umożliwia to wiercenie wielu otworów jeden za drugim, a wiertło nie blokuje się i nie słabnie na uderzenia. Ostatnio mieliśmy za zadanie wykonać dość sporą ilość otworów. Wykonaliśmy to z dwoma wiertłami i zapewniam Was, że to drugie nadal dobrze funkcjonuje. Także wiecie, może mam ciężką pracę, ale z tak dobrym wyposażeniem jak to, wydaje mi się to wszystko dużo łatwiejsze.